W Kanie Galilejskiej odbywało się wesele i była tam matka Jezusa. Zaproszono na to wesele także Jezusa i Jego uczniów. A kiedy zabrakło wina, matka Jezusa mówi do Niego: nie mają już wina. Jezus jej odpowiedział: czyż to moja lub twoja sprawa, niewiasto? Jeszcze nie nadeszła godzina moja. Wtedy matka Jego powiedziała do sług: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Stało zaś tam 6 stągwi kamiennych przeznaczonych do żydowskich oczyszczeń, z których każda mogła pomieścić 2 lub 3 miary. Rzekł do nich Jezus: napełnijcie stągwie wodą. I napełnili je aż po brzegi. Potem do nich powiedział: zaczerpnijcie teraz i zanieście staroście weselnemu. Ci zaś zanieśli. A kiedy starosta weselny skosztował wody, która stała się winem, i nie wiedział, skąd ono pochodzi, ale słudzy, którzy czerpali wodę, wiedzieli, przywołał pana młodego i powiedział do niego: każdy człowiek stawia najpierw dobre wino, a gdy się napiją, wówczas gorsze. Ty zachowałeś dobre wino aż do tej pory. Taki to początek znaków uczynił Jezus w Kanie Galilejskiej, objawił swoją chwałę i uwierzyli w Niego Jego uczniowie. Oto słowo Pańskie. Królowo tysiąclecia niepokalanego narodu, który Cię kocha i sławi, o Matko Przebaczenia, Matko Porozumienia, módl się za nami. Nikogo nie dziwi tęsknota za rodzinnym domem, za tymi, których kochało nasze serce od dzieciństwa. Rodzinny dom, tak długo jak żyją ojciec i matka, zawiera w sobie jakąś siłę, siłę działającą jak magnes. Nawet syn marnotrawny po swoim opamiętaniu zdąża z opuszczoną głową w rodzinne progi, aby wylać z serca swój grzech i prosić, prosić o przebaczenie. Takim drugim domem dla każdego Polaka jest Jasna Góra, duchowa stolica Polski, polska Kana. Wystarczy udać się do Częstochowy, wejść w te święte mury, a już się czuje mocno bijące serce matki.
Wielokrotnie w życiu słyszeliśmy, chociaż raz w roku muszę być u mojej Matki Niebieskiej. Takie odczucie mają dzieci, którym dane było jechać nie jeden raz pewnie z niejednej parafii na Jasną Górę. Także dzieci, które z podziękowaniem jeżdżą z racji pierwszej Komunii Świętej. Zauważmy, jak wiele umiłowana jest Jasna Góra, a w niej kaplica Matki Bożej królującej od 600 lat w Częstochowskim Grodzie. Nie było pielgrzymki do ojczyzny, w czasie której Jan Paweł II nie stanąłby u tej, co jasnej broni góry. Przytoczmy chociaż pamiętne słowa świętego już Jana Pawła II, wypowiedziane na Jasnej Górze w roku 1991. Mówił tak: Nie mogło zabraknąć na szlaku mojej pielgrzymki do ojczyzny jasnogórskiego sanktuarium. To miejsce jest bardzo drogie mojemu sercu i tak bardzo bliskie każdemu z Was. Przyzwyczaiłem się, jak my wszyscy, przychodzić tutaj i przynosić Matce Syna Bożego i Matce naszej sprawy osobiste i rodzinne, jak również wielkie sprawy narodowe, tak jak to czynili nasi przodkowie przez całe stulecia. Tak jak mówiłem, niemal każdego roku dzieci klas drugich udają się z pielgrzymką na Jasną Górę, aby zawieść serdeczne podziękowanie za dar pełnego uczestniczenia we mszy świętej. Jakże często możemy zauważyć w oczach dzieci, wpatrzonych z takim przejęciem w oblicze matki, takie autentyczne wzruszenie. Zapytane pewnego razu dziecko odpowiedziało na pytanie, co ci się najbardziej podoba na Jasnej Górze. Odpowiedziało wszystko, ale najbardziej chciałem się napatrzeć na ten obraz, na złotą różę podarowaną przez Ojca Świętego, na wota wiszące na bocznych ścianach i na ludzi obchodzących ołtarz na klęczkach. A potem do rozmowy włączyła się mama dziecka i przypomniała pytanie postawione mamie już w domu. Mamusiu, a co Matka Boża robi w tej kaplicy? Czy zawsze tam przebywa?
Mama nie wiedziała z początku, jak odpowiedzieć dziecku, ale po chwili rzekła: widzisz, Matka Boża ma wiele pracy. Modli się i wysłuchuje naszych modlitw. Przecież widziałeś, ilu ludzi do niej przychodzi i nawet odejść nie mogą, trwaliby przy niej chętnie całymi godzinami. Drodzy, jakże szczęśliwi jesteśmy, mając tak wspaniałą matkę. Wspaniałą, kochającą matkę. To matka rozumie wszystkich modlących się u jej stóp. To do niej najczęściej modlimy się w trudnych sprawach i chwilach. Ta matka najczęściej słyszy wołanie serca szukającego u niej pociechy, opieki, a nawet cudu uzdrowienia z choroby. Na półkach księgarni, nie tylko w częstochowskim sanktuarium, można dostrzec niejedną książkę o cudach i łaskach udzielonych ludziom w jasnogórskiej świątyni. Nie będziemy tutaj przywoływać walki wojen ocierających się o wały Jasnej Góry czy czasu szwedzkiego potopu, ale odzwierciedleniem tego niech będą słowa pieśni. Szli do niej królowie, hetmani, lud, pozdrowie i dole, i pokój, i cud. Gdy klęska, pożoga, nieszczęście i noc zawisły nad krajem, z obrazu szła moc. Niech dowodem będą również dzieje naszej ojczyzny, jej zagrożenia i zwycięstwa. Ale Maryja pragnie jeszcze czegoś więcej. Pragnie w naszym codziennym życiu naszego jestem. Pragnie naszego pamiętam i naszego czuwam. Być z jej Synem, zjednoczonym na dobre i złe w dniach radości i doświadczeń, być wiernym Ewangelii Chrystusa i dawać o niej świadectwo wobec współbraci, współsióstr. To jest nasze czuwam, nasze jestem. Nasze pamiętam to pamiętam, że Bóg jest i w Jego obecność mocno wierzę. Nasze pamiętam to trwanie w przekonaniu, że Maryja jest z nami. Kocha nas i nam zawsze pragnie pomóc w naszej doli i niedoli. Wreszcie nasze pamiętam to stałe przypomnienie, że mam duszę nieśmiertelną i mam ją zbawić. Przyjdzie czas. Zostawimy to wszystko, co posiadamy, a stanąć nam będzie trzeba przed sprawiedliwością Bożą z owocami naszego życia w miłości i wierności duszy.
Nasze czuwam to strzec daru łaski jako źródła Bożego życia, wystrzegać się grzechu śmiertelnego. To żyć na serio po katolicku, po Bożemu, przystępować do świętych sakramentów świadomie i bez grzechu. To także stawać w obronie każdego życia. Nasze czuwam to uczynić wszystko, aby też polska rodzina była Bogiem silna i o to też módlmy się często, również w tej kaplicy. Nasze czuwam to strzec nierozerwalności i świętości rodziny, to czuwać na progu rodzinnego ogniska. Jestem, pamiętam, czuwam. Amen.